Cześć! Witajcie w kolejnym odcinku Akademii Nakivo. Będzie to jeden z dwóch odcinków poświęconych funkcjonalności Site Recovery, czyli pewnym scenariuszom, za pomocą których możecie zautomatyzować część zadań w waszym środowisku, dotyczących nie tylko backupu, ale też weryfikacji tego środowiska. Dzisiaj przyjrzymy się temu, w jaki sposób poszczególne z akcji, które możecie w ramach scenariusza zaplanować, działają, a w kolejnym odcinku zaplanujemy sobie taki scenariusz w ramach przykładu. Zapraszam do oglądania. Zanim rozpoczniemy planowanie scenariusza Site Recovery, jego układanie, zapoznamy się z tymi akcjami, które w ramach scenariuszy Site Recovery można wykonać oraz przygotujemy do tego scenariusza nasze środowisko. Ja będę chciał zreplikować w ramach scenariusza Site Recovery dwie maszyny wirtualne pracujące na VMware i będzie to maszyna z Linuxem Ubuntu oraz Windows Server 2019. Zerkniemy sobie w pierwszej kolejności do Inventory i pokażę Wam te maszyny. Czyli w ustawieniach Inventory u mnie vCenter, pod które jest to podpięte, nazywa się FenLab VMware vCenter, tak jest określone. I widzimy tutaj, że mamy dwa hosty. Na jednym właśnie te dwie maszyny pracują produkcyjnie. Hosty są skonfigurowane tak, żeby miały niezależne dyski, więc nawet w razie awarii jednego z nich nie korzystają ze współdzielonego storage'u, nie jesteśmy zależni w tym wypadku też od pojedynczego storage'u. I drugi host również z niezależnymi dyskami, do niego będziemy chcieli zreplikować te maszyny, czyli naszym źródłowym będzie 12246, docelowym 12241. I zanim omówimy sobie te zadania znajdujące się, dostępne w ramach scenariuszy Site Recovery, utworzymy sobie zadanie replikacji dla tych maszyn. Ta replikacja będzie w międzyczasie się robiła i wykorzystamy później te maszyny w naszym kolejnym odcinku, w którym już będziemy sobie te scenariusze uruchamiali. Przechodzę do zakładki Jobs i wybieram przycisk Create, VMware vSphere Replication Job. Wskazuję maszyny, które chciałbym, żeby zostały objęte naszym zadaniem, czyli w moim wypadku jest to FenLab Ubuntu Server 20.04 i FenLab WS 2019 Standard. Maszyny są po prawej stronie, czyli jest w porządku. Wskazujemy sobie docelowe miejsce, do którego replikę będziemy robili i u mnie jest to host 12241. Sprawdzamy, czy Datastore się podstawił. Przechodzimy dalej W ustawieniach sieci moglibyśmy przemapować sieciówki. U mnie akurat w tych dwóch hostach sieci nazywają się tożsamo, czyli sieć VM Network na hoście źródłowym tak samo nazywa się na hoście docelowym, czyli możemy zostawić to przemapowanie tak jak jest. Moglibyśmy w kolejnym kroku, w momencie gdy będziemy wywoływać scenariusz Site Recovery, przeprowadzić również przeadresowanie tych maszyn, ale nie będziemy tego robić, bo ja bym chciał, żeby te maszyny u mnie na hoście docelowym zaczęły pracować produkcyjnie. Wybieramy sobie w takim razie harmonogram i w ramach harmonogramu określimy, że ten harmonogram będzie rozpoczynał się codziennie o godzinie 7, a kończył o godzinie 17, czyli w godzinach pracy organizacji. I w tych godzinach będziemy wykonywać ten harmonogram okresowo co 30 minut, czyli co 30 minut będziemy taką replikę wykonywali. Dodam sobie jeszcze drugi harmonogram, w ramach którego moja replika będzie wywoływana również w soboty i w niedzielę, jednokrotnie w ciągu dnia. Czyli w soboty i niedzielę chciałbym, żeby taka replika była również realizowana i niech rozpoczyna się ten harmonogram w soboty i niedzielę o godzinie 12:00. Możemy sobie podejrzeć oczywiście na widoku kalendarza, jak to będzie wyglądało. Zobaczcie, że teraz mam dosyć dużo zadań zaplanowanych o godzinie 7, 7:30 i tak dalej. I na razie one mocno nakładają się na siebie, ale to później będzie zależało od tego oczywiście, ile czasu kolejne repliki inkrementalne nam zajmą. No i w sobotę i niedzielę o 12 również replika dla tego zadania. Przechodzimy dalej. Określamy retencję. Dla replik również możecie określić retencję i powiedzmy, że ja bym chciał, żeby były przechowywane u mnie dwa ostatnie punkty odtwarzania oraz żebym miał przynajmniej jeden punkt sprzed tygodnia. Określamy nazwę dla naszego zadania replikacji. Najlepiej, żeby ona była opisowa, wtedy łatwo się w tych zadaniach połapać. Określamy sobie, czy korzystamy z trybu Application Aware. Jeżeli pamiętacie, jeżeli oglądaliście poprzednie odcinki, tryb Application Aware wykorzystuje Microsoftowy VSS, więc nie zadziała nam dla Ubuntu serwera.
Odznaczam sobie w związku z tym Ubuntu Server. Określamy, czy chcemy korzystać ze śledzenia zmian, akceleracji sieciowej, włączymy, szyfrowania. U mnie hosty znajdują się w tej samej serwerowni połączone jednym przełącznikiem, więc nie ma potrzeby, żeby to realizować szyfrowanie pomiędzy tymi hostami. Pamiętajcie też, że szyfrowanie zadziała tylko wtedy, jeżeli na docelowym hoście mielibyśmy transporter Nakivo zainstalowany. Weryfikację maszyn wirtualnych nie będę jej teraz przeprowadzał. Weryfikacja, czyli możliwość zrobienia zrzutu ekranu po zrobieniu repliki czy backupu z takiej maszyny wirtualnej albo sprawdzenia, czy narzędzia typu VM Tools uruchomiły się na maszynach. Pozostawimy zaznaczone opcje pozwalające nam oszczędzić trochę przestrzeni. Niech system też sprawdza, czy na naszym docelowym data store jest przynajmniej 10% wolnego miejsca. No i opcje związane z replikacją, czy pozostawiamy dyski maszyn wirtualnych w takim stanie, jakim są skonfigurowane, czyli jeżeli są typu TIC z alokowaniem pełnym, to zostawiamy z alokowaniem pełnym, czy chcemy, żeby wszystkie były jako dyski typu TIN. I wykorzystajmy sobie tym razem tą drugą opcję. Chodzi o to, żeby trochę zaoszczędzić przestrzeni na tym docelowym data store. I dodajemy sobie na docelowym data store sufiks replika. Tak naprawdę moglibyśmy sobie teraz to zadanie uruchomić i w międzyczasie, jak ono będzie się wykonywało, ono się nie zakończy w trakcie tego odcinka, który teraz nagrywamy, ale te repliki będą gotowe już na następny raz, w związku z tym już będziemy mogli z nich później skorzystać. A teraz przejdziemy do drugiej rzeczy, mianowicie do omówienia tego, co w ramach scenariuszy Site Recovery możecie zrealizować, jakie akcje mamy dostępne. Ja przesunę sobie tylko to zadanie do scenariusza Site Recovery. Zobaczcie, że pogrupowałem zadania, które mam skonfigurowane w swoim środowisku, w grupy zadań, tak żeby można było łatwo się po nich poruszać. Dzięki temu możemy sobie na przykład te zadania, które aktualnie nas nie interesują, sobie odznaczyć, pozamykać i wtedy widzimy tylko to, które aktualnie jest realizowane i które nas najbardziej w tym momencie interesuje. Dobrze. Jeżeli chcielibyśmy w tym momencie skorzystać z zadania Site Recovery, utworzyć takie zadanie Site Recovery, przechodzimy do Create, Site Recovery Job i pierwsza rzecz, która się rzuca w oczy, to możliwość odfiltrowania akcji, które są w ramach scenariuszy Site Recovery dostępne. Te akcje są podzielone na typy środowisk, dla których są wspierane. Scenariusze Site Recovery możecie realizować dla środowisk VMware vSphere, Hyper-V czy instancji EC2 w centrach danych Amazona. I w tym wypadku mamy akcje dedykowane dla takich środowisk.
Ale oprócz tych środowisk jest też możliwość wybrania akcji tak zwanych wspólnych, w ramach których nawet jeżeli macie backup maszyn fizycznych realizowany lub oprogramowanie po prostu ma dla Was realizować jakiś zautomatyzowany scenariusz, który również możecie wykonać. Omówmy sobie najpierw zadania dedykowane dla środowiska, no i zerkniemy sobie na środowisko VMware, bo dla niego będziemy ten scenariusz realizować. Pierwsza akcja, która jest dostępna, jest to zadanie typu Failover VMware VMs. W takim zadaniu zawsze trzeba wskazać sobie zadanie replikacji jako źródłowe, dla którego będziemy chcieli później to zadanie przeprowadzać. I będziemy sobie to później skonfigurowali. Zadanie typu Failover VMware VMs polega na przeniesieniu obciążenia ze środowiska produkcyjnego na środowisko zapasowe. W zależności od tego, w jakim trybie je uruchomicie, może również wyłączyć maszyny źródłowe i uruchomić te maszyny w środowisku zapasowym. Czyli takie przerzucenie obciążenia ze środowiska źródłowego na zapasowe. Zadanie typu failback jest zadaniem odwrotnym. Jest to zadanie, w ramach którego też wskazujemy replikę, którą wykorzystywaliśmy do realizacji tego zadania, ale odwracamy tak jakby to zadanie, żeby wrócić do naszego środowiska produkcyjnego. Start VMware VMs, myślę, że w miarę proste, po prostu określamy, która maszyna w ramach takiego zadania ma zostać wystartowana. I tutaj też w poszczególnych zadaniach, które są realizowane, możecie określić, czy takie zadanie ma być realizowane w trybie produkcyjnym i testowym, czy tylko w jednym z nich. Tryb produkcyjny oznacza tyle, że wywołujecie takie zadanie na żądanie, czyli w sytuacji awaryjnej uruchamiacie zadanie typu Site Recovery, żeby jak najszybciej odzyskać dostęp do środowiska albo po prostu zrealizować zadanie, dla którego ten scenariusz został zaplanowany. W trybie testowym ten tryb można uruchomić według harmonogramu i oprogramowanie może cyklicznie na przykład sprawdzać stan waszego środowiska. Jeżeli się okaże, że coś jest nie tak z tym środowiskiem, to wtedy przenieść to obciążenie na środowisko zapasowe. I też zobaczymy sobie, jak to w praktyce działa w następnym odcinku. Kolejny punkt jest to odczekanie określonej akcji, aż poprzednia akcja się nam, aż ta akcja się zakończy, albo rozpoczęcie kolejnego zadania w ramach scenariusza od razu. No i postępowanie z błędami w sytuacji, gdyby jakiś błąd wystąpił, czy zatrzymujemy się na tym zadaniu, czy kontynuujemy nasze zadanie Site Recovery. I to dotyczy zadań w zasadzie wszystkich, czyli w nich też możecie konfigurować poszczególne z akcji, czy one mają się wykonywać i w trybie testowym, i w trybie produkcyjnym, ale zobaczycie je trochę bardziej w szczegółach właśnie w tym odcinku, w którym będziemy sobie to w ten scenariusz układać. I to są takie zadania podstawowe w ramach środowiska VMware, czyli failover ze środowiska produkcyjnego na środowisko zapasowe przenosimy obciążenie. Failback ze środowiska zapasowego na środowisko produkcyjne wracamy. Uruchomienie maszyn lub zatrzymanie określonych maszyn. W akcjach wspólnych możecie wykonać tak naprawdę wiele innych elementów. Jeżeli zaplanowaliście sobie wcześniej jakieś zadania typu backup, typu Flash VM Boot, czyli uruchomienie awaryjne jakiejś maszyny w trybie natychmiastowym, bez odtwarzania tej maszyny w całości i przywracania jej dysków do źródłowego środowiska, to też można takie zadanie zrealizować. Cofnijmy się z powrotem. Możemy jakieś zadanie zatrzymać w ramach scenariusza, jeżeli się okazuje, że nie wiem, na przykład takie zadanie zapycha nam nasze środowisko i potrzebujemy je wyłączyć, żeby uruchomić zadanie inne. Możemy uruchomić jakiś skrypt. Określamy wtedy, skąd taki skrypt ma zostać wykonany. Czy to jest stand director, czy to jest jakaś zdalna maszyna. Oczywiście wtedy musimy dla niej zapewnić dla naszego oprogramowania dostęp do tej maszyny, czy to będzie Windows, czy to będzie Linux, czy to będzie jakaś maszyna wirtualna na przykład. Wtedy dane dostępowe musimy zapewnić i możemy uruchomić za pomocą scenariusza jakiś skrypt. Możemy dołączyć lub odłączyć repozytorium. Wskazujemy wtedy konkretne repozytorium backupu, które ma zostać dołączone lub odłączone. I to też jest sposób wykorzystania scenariusza Site Recovery, w ramach którego możecie na przykład repozytorium dołączać tylko i wyłącznie w momencie, gdy macie taką awarię i potrzebujecie uruchomić na przykład maszynę właśnie z repozytorium w trybie Flash VM Boot, a nie uruchomić repliki. To też jest jeden ze scenariuszy, który można by było wykorzystać. Odłączenie repozytorium, wysłanie maila, czyli możemy poinformować administratorów, że coś się z naszym środowiskiem dzieje. Oczywiście przed takim wysłaniem maila moglibyśmy skorzystać z innego rodzaju zadania, takiego jak sprawdź warunek. Czyli sprawdzamy sobie w takim wypadku, czy jakaś maszyna wirtualna na przykład istnieje, czy jakiś zasób jest uruchomiony, czy adres IP lub hostname jest osiągalny za pomocą wiadomości ICMP, wtedy dyrektor albo jakiś zdalny transporter ma możliwość przeprowadzania operacji tego sprawdzania, no i później na tej bazie możemy podjąć akcję. Jeżeli ten zasób był osiągalny, albo jeżeli ten zasób istnieje, albo jeżeli ten zasób jest uruchomiony, to wtedy kontynuuj Site Recovery Job, albo przejdź do innego zadania, albo zatrzymaj. To już jest kwestia bardziej zaplanowania tak naprawdę, co my w ramach scenariusza Site Recovery będziemy chcieli zrobić, czyli warunki, które oprogramowanie ma spełnić. My sobie taki scenariusz przykładowy właśnie za tydzień zrobimy. No i ostatnia z akcji wspólnych, czyli akcja odczekania określonego czasu, w ramach której możecie sprecyzować, jak długo oprogramowanie pomiędzy poszczególnymi zadaniami ma czekać. Do czego to się może przydać? Na przykład w sytuacji, w której najpierw sprawdzacie warunkiem, czy jakieś jakiś zasób, jakaś maszyna jest uruchomiona. Następnie, jeżeli nie, wysyłacie maila do administratorów, że taka maszyna uruchomiona nie jest. Warto im dać czas na podjęcie reakcji. To może być kilka minut, w ramach których, jeżeli ktoś nie podejmie akcji, przechodzimy do kolejnego zadania Site Recovery. I łącząc te wszystkie zadania wspólne oraz zadania dedykowane dla środowiska w jeden scenariusz, jesteśmy w stanie naprawdę sporo osiągnąć. A ile i jak to wygląda w praktyce, pokażemy sobie na następnym odcinku, na który już teraz Was zapraszam. Dzięki za obejrzenie tego odcinka. Nie zapomnijcie, żeby dołączyć do nas w następnym odcinku, w którym zajmiemy się przykładowym zadaniem Site Recovery.